Elo, elo, tutaj Tomileo. Witam was bardzo serdecznie. Ostatnio była mała przerwa spowodowana kilkoma sprawami, o których nigdzie nie mówiłem. Ale dlaczego mówię ciszej? Ano dlatego, że zostałem tatą i w drugim pokoju rośnie mój syn. Dobra sprawa. Ale zacznijmy temat. Eee, kupiłem nowy sprzęt. Teraz jeszcze jest nagrywane wszystko ze starego. Jest to Canon pięćset pięćdziesiąt D. Ale tydzień temu kupiłem Sony A siedem trzy. Nowy sprzęt, który mam nadzieję, że podniesie sporo jakości. Jak myślicie? Otwieramy go. Jeszcze jest zaplombowany. Myślę, że nie ma na co czekać. Jedziemy z tym. No dobra. Udało się otworzyć. A w środku pewnie tradycyjnie papiery, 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 papiery. Jeszcze więcej papieru. Nadal nie widać aparatu. Mamy pasek A siedem. Uhuhu. Ale piękny. No to chyba przechodzimy do testów. W takim razie no i wszystko byłoby spoko, gdyby nie fakt, że mam siedem procent baterii. Dlatego najpierw muszę naładować aparat, a potem zrobimy recenzję. Musiałem wszystko naładować. A co się okazało? Jest zupełnie inny dzień niż ten, kiedy nagrywałem początek tego vloga. I teraz jadę do fryzjera, więc najpierw fryzjer w ogóle. No niestety, te włosy znikną. Eee, nie wiem, co uważacie o moich włosach. Ja się bardzo cieszyłem, jak je zapuszczałem. Natomiast niestety ostatnie pogody pokazują to, że jest za gorąco po prostu. Jest za gorąco na to, żeby trzymać takie włosy. No i niestety muszę się z nimi pożegnać. Ale myślę, że jeszcze kiedyś zapuszczę. No to co? Wsiadamy i fryzjer. Wyobraźcie sobie, że teraz tych włosów już nie będzie. Mi jest trochę przykro. Ale naprawdę nie jestem w stanie spać w nocy. Tak mi po prostu gotuje się głowa, <clears throat> że to jest nie do zniesienia. Ale fajne, naprawdę bardzo długie. Uzbierałem włosy aż do brody.
<laughs> Ale kiedyś jeszcze się zrobi takie na pewno. Fryzjerstwo Betty. Dzień dobry.
Dzień dobry, będziemy się fotografować.
Oj.
A ja tak się domyśliłam, mówię, chyba na te upały.
Tak. Znaczy chciałem wcześniej, ale jeszcze tak mówię, a dam sobie jeszcze kilka dni, tak, ale no niestety.
Przeczekam.
No to zaczynamy. Na pamiątkę.
A mogłabym ci to ściąć i mogłeś sobie kitkę wziąć na pamiątkę.
A też myślałem, żeby w gumce ten, ale myślę, że będzie jeszcze okazja.
No, złapać, no właśnie.
Do widzenia. O, czy wy to widzicie? Jeszcze raz. Czy wy... Ble. Czy wy to widzicie? Te włosy? Nie ma kity. Nie ma włosów spiętych w gumkę, nie ma nic. Jest powietrze, jest luz. Na dzisiaj jest zaplanowane jeszcze kilka rzeczy, mianowicie w najbliższy weekend zaczynam, tak jak rok temu, Seebloggers, czyli taką imprezę dla influencerów, dla osób, które udzielają się społecznie w internecie. Więc muszę pojechać odebrać e, moją smyczkę z vipowską legitką, e, do tego, no jakiś krótki trening. No i to, co miało być głównie w odcinku, czyli mieliśmy sprawdzić aparat, ale teraz uwaga. Aparat sprawdzimy, ale to będzie na zasadzie pobawienia się, zrobienia kilku ujęć, jakichś kilku zdjęć, zobaczyć jak to nagrywa, a taką recenzję porównawczą tego aparatu, czyli Canona, do Sonego, którego kupiłem, zrobimy w kolejnym odcinku. Więc tak naprawdę dzisiaj będzie trochę zabawy, ale myślę, że będzie fajnie. No to co, jedziemy. Jest jeszcze wiele kwestii, które będę chciał poruszyć tak naprawdę na porównaniu moich aparatów, e, takich jak audio, jak e, łapanie audio, w sensie kąty, łapanie audio standardowego mikrofonu wbudowane, e, wbudowanego w aparat i mojego Roda, którego też mam, e, bo na pewno będzie różnica. Tak samo właśnie łapanie mm, ogniskowych pokażę Wam, bo aktualnie w Canonie tutaj mam bardzo, e, że tak powiem, szeroki obiektyw, bo tylko dziesięć osiemnaście, a w domu mam jeszcze inne, inne ogniskowe, co zakładając od razu będę mógł Wam porównać, mimo że ustawię tą samą ogniskową przykładowo pięćdziesiąt pięć, no to tutaj będę miał pięćdziesiąt pięć, a tam będę miał razy jeden przecinek sześć, I będzie wynik tak naprawdę, więc e, zobaczycie straszne porównanie. E, dlatego właśnie zdecydowałem się na aparat pełnoklatkowy, bezlusterkowy. Sprawdziłem właśnie na mailu, że jeżeli chodzi o Seebloggers, to rejestracja dopiero od piętnastej, więc wracam do domu. Jeszcze coś zjem, no i odbierzemy papierki. Na tym pewnie skończymy, no i będzie kolejny vlog już bezpośrednio z weekendu Seebloggers, czyli z całej soboty, z całej niedzieli, z warsztatów i z tego, co będzie się działo na całej imprezie. Dobra, to my już dotarliśmy na Seebloggers, znaczy rejestrację Seebloggers, ale kolejka, no niestety czekamy. Ogólnie przyjechałem z Reginą i z moim synem, więc może zaraz zrobimy jakieś ujęcie na niego, a na razie postoimy sobie w kolejce. Cierpliwie. No dobra, udało się odebrać. Udało się odebrać. Ponownie. Druga, drugi raz, moja druga edycja, a jednocześnie siódma chyba Seebloggers. Fajnie, lecimy do domu, bo ktoś musi odpocząć. O. Jednak nie mogłem się powstrzymać, żeby jeszcze nie wyjść na dwór, pobawić się aparatem, bo naprawdę to, co zobaczyłem, te sceny, które nagrywałem rano, no zrobiły na mnie wrażenie. Więc e, wpadłem na centrum, do centrum miasta, jest piątek i dzisiaj było otwarcie, albo uwiecznienie otwarcia, pokazania rzeźby łódzkiej, łódzkiego jednorożca, który jest tam. Dość mocno przyciąga. Są tłumy. Myślałem, że to będzie tak, a podejdzie osoba, zrobi zdjęcie, pójdzie. A tu powiem wam, takie trochę miejsce spotkań się zaczyna chyba robić. Sprawdźmy to z bliska. Dobra, no to w takim razie pomnik odegrany. Ludzie dalej robią zdjęcia, a my uciekamy na trening na Manhattan. Nice. Jakbyście byli na Manhattanie i chcieli się trochę powspinać, a brakowałoby wam magnezji, to ta ściana jest bardzo fajna.
Zagramy w taką grę. Tutaj i tutaj są takie dwa murki, które nie są na poziomie gruntu, tylko są troszeczkę wyżej, więc krótka gra, nie dotykamy gruntu. No niestety. Jest wiele kwestii, które chcę jeszcze wam powiedzieć, zapytać, przekazać i tak dalej. Zaczniemy od jednej, która, że tak powiem, chcę, żeby już wyszła na świat. Łódzką, ale niekoniecznie tylko łódzką, więc jeżeli jesteście z jakiegokolwiek miasta w Polsce, na razie w Polsce, to dajcie znać w komentarzu, jak chcielibyście, żeby ta grupa się nazywała. E, tak jak Gimper ma swoich hajsowników i tak dalej, no to jaka grupa ma się nazywać u Tomileo. E, no i jeżeli już będziemy mieli nazwę, no to startujemy, tak? Jest super. Jednak nadal ta pogoda jest taka za gorąca. Znaczy fajnie się skacze, tak? Lepiej jak jest tak, niż jak jest deszcz lub burza. Ale taka pogoda szybko wykańcza. W każdym razie na dzisiaj będzie wszystko. Wreszcie udało mi się zrobić vloga, cieszę się z tego. Powiedzcie mi jeszcze raz, jak ma się nazywać ekipa. I przy najbliższym odcinku postaram się ją już stworzyć, dać wam linka. No i mam nadzieję, że zbierze się fajna ekipa na tej grupie. Dzięki bardzo. Pamiętajcie o subskrypcji. Starajcie się dać dzwoneczek e, i lajka, z tego powodu, że od razu pójdzie to w zasięgach. Dokładnie tak, dokładnie tak. Dzięki bardzo.
Siema, siema, wysportowani. Zapraszam was oczywiście na kanał Tomileo. Parkurowiec, le parkour. Wow! Ale to jest wysoko i trochę się zesrałem. Uwaga, parkurowiec, bez rozgrzewki. Wysportowani rządzą, yeah! <laughs>